Mamy już poprawną odpowiedź. Siedziba Automobil Klubu znajduje się na ulicy Bobreckiej 30A, a ja zapraszam Dominik Filger. Bardzo prosimy o odbiór nagrody. Sponsorem jest firma 2D Racing oraz Audio Klub z Gorzowa. Zapraszamy Dominika tutaj na... Mamy już poprawną odpowiedź. Siedziba Automobil Klubu znajduje się na ulicy Bobreckiej 30A, a ja zapraszam tutaj do nas na górę Dominika Hilger. Dominik Hilger. Bardzo prosimy o odbiór nagrody. Sponsorem jest firma 2D Racing oraz Audio Klub z Gorzowa.
Jak wrażenia po dzisiejszym kręciołku?
No było bardzo fajnie, super. Konkurencji dużo. Fajna impreza. No.
Kibice dopisali, atmosfera wspaniała. Czy motywuje cię to do wzięcia udziału w następnej eliminacji tego typu imprez?
Tak. Było super, kibice byli super. Na pewno będzie więcej takich imprez, to będę jeździł.
Czy masz jakieś plany na start w amatorskich rajdach? Czy ten start był jednorazowy po to, by zwiększyć swoje umiejętności za kierownicą?
No 12 czerwca jedziemy w Wodzisław, później Autodrom w Chorzowie. Także będzie więcej takich imprez.
Dzięki za wywiad.
Dzięki, pozdrawiam.
I miejsce drugie w kategorii powyżej 900 dla absolwenta to Klaudiusz Weiser i Klaudia Bobrzyk. Zapraszamy i gratulujemy.
Gratulujemy.